Talking.
Perfect weather for tonight.
Dziś wieczorem mamy perfekcyjną pogodę do koncertowania.
Perfect, for this show, and I'm really, really happy to be here.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę tutaj być.
And I have a lot of hits with me.
Mam ze sobą dużo przebojów.
A lot of hits in my program, new ones, old ones, and hello.
Program koncertu będzie się składał z nowych i nieco starszych utworów.
And for me it would be really, really great if you join all of the songs.
Będzie wspaniale, jeśli przyłączycie się do wykonywania poszczególnych piosenek.
Have fun.
Bawcie się dobrze, zróbmy dziś wieczorem wielką imprezę.
Let's have a big, big party here tonight. And there's one thing I can promise you, that I will never, leave you alone.
I jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę wam obiecać. Nigdy, przenigdy nie zostawię was samych. Obietnica została spełniona. Podczas ponadgodzinnego koncertu Thomas Anders zaprezentował przed bełchatowską publicznością największe przeboje grupy Modern Talking. Na koniec zapraszamy na tradycyjne pozdrowienia dla naszych widzów.
Pozdrawiam.